Porozmawiajmy w takim razie o sukience, tej wymarzonej.
Na pewno nie chcę mieć sukni śnieżno-białej. Odpadają też suknie na grubych ramionczkach. Myślałam o literce A, bądź o takiej mniejszej księżniczce.
Czyli taki, tak lekko rozkloszowany.
Też tak myślę właśnie w takiej sukieneczce księżniczkowej, no i błyszczącej.
Ten blask kryształków musi się aż odbijać.
Błyszczące boho.
I znowu to błyszczące boho. Wszyscy chcą łączyć boho z glamour. O,
Spójrz, jak myślisz, jest błysk?
Ale jest taki motyw Boho.
Tak, jest troszkę boho. Myślę, że Oli spodoba się jeszcze również ta suknia.
No. No, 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 tak.
Spójrz, mamy błysk, mamy te koronki, które przechodzą na spódnicę.
Super. Pierwsze propozycje. Tu jest taki boho boho.
Mhm.
Tak, taka bardziej zdobiona koronką.
A tu jest taki boho glamour. Z połyskiem.
O kurczę. Dobra, jakoś to bardziej do mnie przemawia. Bardzo podoba mi się kolor.
Zobaczmy, jak wyglądasz. Ta cisza niestety jest dość wymowna.
Kolor na dole jest przepiękny.
No.
Bardzo mi się ten dół podoba. Coś tutaj mi nie gra. Chyba po prostu ten motyw mi się nie podoba. Te kwiatki są takie troszeczkę tandetne. Właściwie nie wiem, jak się w tej sukience czuję. Nie umiem określić. Dół jest piękny, góra jest piękna, ale coś w pasie, w talii, coś nie poszło.
Pięknie wyglądasz.
Kolor, który chciała.
Kolor, który wymarzyła sobie.
Tak.
Serce mi raduje się, bije.
Bije. Coraz mocniej.
Tak, wyglądasz cudownie.
Znaczy mi się ramionczka, Ola, nie podobają. Masz grube ramiona w niej. Tu by trzeba było coś zrobić.
Zawsze można liczyć na ciepłe słowa od koleżanki.
Po prostu w tej sukience wyglądała na taką wielką babę.
Dla mnie jako matce wyglądasz jak księżniczka.
A dla mnie tak sobie.
Tu, o tu coś jest, się dzieje.
Tak, tu nie pasuje.
Mm.
Błysku w oczach.
W ogóle nie podobają mi się te kwiatki. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest ich za dużo.
Nie podobają?
Nie.
Nie ten kolor dla ciebie, nie.
Tak. Za mało błyszczy.
No nie ma szału.
Za mało błyszczy.
To nie to.
To, to, to
To nie to.
Mm, to nie.
nie jest to.
To nie to.